Opatrzność Boska mi tu przysłała w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym. A dlaczego się dostałem tutaj? Przez przypadek przede wszystkim i zacząłem działać. To, to znaczy serce troszeczkę tam lekarze tu miejscowi mi podciągnęli. Zacząłem działać, no bo ja spotkałem takiego skromnego człowieka, miał prawie sto lat. Pan Jan Tomczak z kolonii Wie-, Wietrzychowice, ale to jest, ten dom jest tu przy samym Niemojewie. No i ktoś mi tam dał, że ten człowiek skromny, bo skromny, kowal, no ale jeszcze nachodzi, jeszcze sklerozy nie ma i ksiądz się od niego wiele dał. Więc rzeczywiście pojechałem tam, chodził po podwórku, coś tam kuł na tym swoim kowadle jeszcze. I proszę sobie wyobrazić, w pewnym momencie zaprosili, zaprosili mnie tam do domu, na jakąś herbatką poczęstowali. Zaczęła się rozmowa. To człowiek zupełnie innej, innej klasy. Tyle wiem, resztę nie wiem, nic, nic nie buję. I mówi, tu w tym miejscu pochowałem te, takiego i tego, mianowicie to był Osowski, tam na, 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 yy, po prostu to był nasz taki, taki obserwator, który no, miał patrzeć, gdzie się te polskie, niemieckie wojska się mobilizują, gdzie atakują i jak tak dalej, jak to na tarcie idą i tak dalej, miał tym kierować. I była wysoka topola na skrzyżowaniu dróg, jak i do Siewierska, i, a tu w samych Borzymowicach. Wysoka topola. No i on tam siedział i stamtąd po prostu no, kierował tym, miał mikrofon i kierował tym, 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 tym wszystkim. Dlatego nasi mogli się wcześniej przygotować na każdy atak, na każdy atak. Ciągle były te ataki, kontrataki niemieckie. I proszę sobie, w pewnym momencie wypatrzyli go tam jednak lornetką, ci dowódcy niemieccy, i wystrzelili jeden, drugi pocisk, kolejny trafił właśnie w to miejsce, gdzie on siedział. Rozerwało go na części. Jedna część spadła na dół, a druga część, znaczy głowa z ramieniem, wyrzucono do rzeki, aż do rzeki wyrzuciło tego Wiktora Osowskiego z tego, z, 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 z Borzymowicach, z Bydgoszczy pochodził. No i mówi tak, akurat po tej bitwie, kiedy ja wróciłem, mówi to on tu leżał rozerwany, potem znaleźli resztę jego ciała. No a tu uciekinierzy wracali, bo już było po, po przejściu wojsk niemieckich, wracali z powrotem do kierunku tego, no i spotkałem ludzi z Bydgoszczy i oni go zabrali te wszystkie dokumenty, to wszystko tam znalazłem przy nim. Zabrali to wszystko i to rodzinę powiadomią. Potem dalej zaprowadził mnie dalej na, za, za dawny dwór, już nieistniejący dwór w Borzymowicach. Mówi, tutaj y, spotkałem następnego Żyda, który poległ w obronie. Mówi, w tym i w tym miejscu leżał, w takiej, takiej pozycji, wszystko się opowiedział. Idziemy dalej w kierunku Siewierska, może z kilometr. I mówi, przed wojną tu były, taka była aleja topoli tych włoskich tak zwanych, tych, tych takich, tych, takich oczywiście ozdobnych, nie? Na jednej z tych topoli po prostu też siedział nasz zwiadowca i spadł z tego.
I leżał przy tej topoli z takim z tobołkiem z, z, zawiniętym w jakiś tam materiał, nie? I mówi, ja też go tam pochowałem, pochowałem tego Soskiego, mówi, pochowałem tamtego Żyda i na końcu pochowałem również i tego człowieka tam pod tym Siewierskiem. A mówi, ja ten materiał brązowy z tego, co tam w tym tobołku znalazłem, bardzo mi się przydał w, w czasie okupacji, nie było nic, spodnie sobie uszyłem, garnitur sobie uszyłem, mówi. A więc konkretnie, konkretnie opowiedział wszystko, co, co wiedział. I takich spotkałem sporo więcej takich ludzi, no, rzetelnych, prostych, a jednocześnie no, wiarygodne ich relacje, nie? Teraz, mając już pięćset relacji, musiałem to wszystko posortować. Gdzie jest bujanie, a gdzie nie bujanie, gdzie jest prawda, a gdzie taka pewnie luźna tylko poezja, nie? Było to dla mnie bardzo trudne. Następnie to prości ludzie, oni nie zawsze, oni szczegóły pamiętali, natomiast nie pamiętali dokładnie ani data, niczego, bo skąd. Ale przyszły na, na w pomoc inni, miałem inne sytuacje, że zacząłem sięgać do archiwów wojskowych polskich. No, zachowały się w archiwum tym głównym, po prostu wojskowym w Warszawie. Również zachowały się te rozkazy tutaj wydane naszemu polskiemu polsku, który walczyło. No szczęście się stało, że te rozkazy nie, nie trzymamy, tylko na podstawie tych rozkazów wiedzieliśmy, o której godzinie, która, jaka jednostka, gdzie była i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, w najdrobniejszych szczegółach, nie? I nawet i teraz na to, na te konkretne, bardzo dokładne dane naniosłem te relacje ludzkie. Już w ten sposób już miałem jakiś, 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 jakiś pogląd. Jak liczyła około pięćdziesiąt armat, utworzyła taką zaporę, że nasi nie, nie byli w stanie przejść. To kto prze, przeszedł, to ginął. I dlatego nasze C K M-y wyczerpały swoją amunicję i wodę i w pewnym momencie przestały strzelać. I wtedy oni po prostu po sześciu czy siedmiu atakach wreszcie górę zdobyli. Prawie bez walki. Bo nasi opuścili ją, nie mają właściwie już czym walczyć. Zostali wybitych. I wtedy poznałem najdokładniej w szczegółach, jak to była, jaka jednostka, co i tak dalej, i tak dalej. I następnie oni się dziwią, bo kiedy im się ta amunicja przeniesiona to, na tą górę, mieli tam dwa C K M, kiedy im się wyczerpała, posłali następnych żołnierzy, żeby tam się na to przenieśli. Ale w międzyczasie nasi trochę ochłonęli z tej klęski i znalazł się jakiś no, szaleńczy dowódca, który w dawnej szkole w Szczytnie miał około trzydziestu żołnierzy jeszcze polskich. No szaleństwo, bo ci uzbrojeni po zęby. Oni mieli tam parę R K M-ów, no i mieli trochę tych granatów i trochę właśnie tej, tej zwykłej broni. No i oni szaleńczo postanowili to, to wzgórze zdobyć ponownie.
No i wyobraźcie sobie, ten dowódca, no, podzielił, bo to było, były trzy, trzy drużyny, czyli pluton był, pluton tych żołnierzy, tam jeszcze kilku rannych, podzielił i teraz musieli wyskoczyć przez szosę, skryć się za nasypem szosy i iść w kierunku rzeki. W kierunku rzeki. Pod mostem zrobił naradę i teraz rozdzielił na trzy drużyny i każdą posłał gdzie indziej. Jednej kazał strzelać prosto do, do góry ze skarpy, żeby jakby odwrócić uwagę tych, co na, na górze, że, że stąd, stąd idzie atak, nie? A w międzyczasie dwie inne drużyny szły i zaszły od strony rzeki i od drugiej strony tam od tej, od tej drogi na, na, kolonii, na, na tą kolonię Łąki Markowe. I po prostu w ten sposób górę zdobyli. Górę zdobyli, Niemców tam dwunastu zabili, czternastu w sumie tam zabili Niemców, reszta <clears throat> w popłochu uciekła. I to była, to była główny moment, bo słuchajcie, ten moment zadecydował o losie całej bitwy. Gdyby nie było tego szaleńczego kontrataku, po prostu nie byłoby zwycięstwa w bitwie pod Szczytnem. Byłaby klęska. jedenastego i dwunastego wrzesień. Rozpoczęła się jedenastego września od Borzymowic. Po południu nadeszło tam to wojsko niemieckie. Tam taki szpieg Niemiec już wcześniej wszystkie wypatrzył te pozycje polskie, wszystko oficerowi przekazał. Nazywał się Wende ten, ten szpieg. No i mamy tu świadków, jeszcze żyją, którzy widzieli, jak on to przekazywał. No Rosin, Rosińska i, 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 i Sudomir. Rosińska i Rosiński, ten co w tej chwili na oczy nie miał jaski jaskrę i na, na oczy nie widzi, ale jeszcze żyje, jeszcze jest sprawny. No i pani Sudomir, on, on jest dwudziesty pierwszy rok, a ona jest dziewiętnasty. No i oni byli świadkiem, jak on przekazywał to wszystko, nie? Zasalutował temu dowódcy, przyjechał z taką oczywiście taksówką oficerską i wszystko zrelacjonował, pokazywał, gdzie tu, gdzie są okopani i tak dalej, nie? No i w ten sposób po prostu od razu ten dowódca rozkazał tym wojskom okopywać się, gdzie linię tworzyć, gdzie wszystko od razu już mieli po prostu prawie gotową sytuację bez rozpoznania. Więc taka, taka sytuacja. I, i tam zaczęła się bitwa i to był trzysta trzydziesty ósmy Pułk Piechoty Niemieckiej, Landwehry, dwieście ósmej Dywizji Piechoty Landwehry. On był z Lueben. Lueben to jest tam gdzieś, gdzieś po prostu za Odrą, ale bardzo płytko za Odrą. Jest niewielka miejscowość, dawny garnizon jeszcze z czasów napoleońskich. I tam ci, ci z, te, z tego trzysta trzydziestego ósmego pułku ponieśli największą klęskę. Bo wieczorne dwa natarcia skończyły się kompletną klęską. Około stu dostało się do niewoli.
I po prostu w samych Borzymowicach poległo dwudziestu siedmiu. No i tutaj poległo masę w, w tych, jak się nazywano, masę poległo w Paruszewicach i tu jeszcze wokół, wokół, wokół tej, tej, tego, tej rzeki, rzeki właśnie tak, że w sumie, w sumie to największą klęskę poniosła się tamta. One pierwsi zaczęli atakować, ostatni skończyli bitwę. Natomiast tutaj od nas rano dowódca się zorientował, że tamte siły nie dadzą rady, że wojsko jest za mocne i dał następną jednostkę. trzysta dziewiąty Pułk Piechoty. I ten wczesnym rano o świcie wyszedł z, z, od, z, z, z Kłobi, w Lubeńce ściśle, z Kłobi i powędrował dwoma, dwoma drogami. Jedna poszedł przez Mikołajki i Paruszewice i wszedł na kolonię Łąki, Łąki Markowe. To był pierwszy batalion. Świetnie, takim, tam jest taki parów głęboki i oni szli tym parowem, żeby nie, niewidoczni dla polskich żołnierzy. Dopiero jak wyszli dopiero na, na te, te, widoczne. Ale jeszcze ten mgła była i nie, nasi nie strzelali. Natomiast drugi, natomiast zasadnicze wojsko, yy, batalion drugi i trzeci, wędrował przez Skłobi na Otmianowo i przez Czartak zaatakował na Czartaku polskie wojska, tamte czaty na Czartaku. I tam zginęło pięciu czy sześciu niemieckich żołnierzy z tego zwiadu, szóstej kompanii. Następnie trwała walka może pół do godziny i zdobyli, zdobyli następnie łąki zwiastowe. Dwór łąki zwiastowe zdobyli. Polacy nieliczni wycofali się, widząc taką masę wojska, no przyszło masę wojska. No i, bo tak jak każdy batalion to miał te, no te tysiąc ludzi. I to wszystko oczywiście zakwaterowane, dobrze obstawione, zabezpieczone. No i ci przybyli do dworu i tu się roz, roz, oczywiście rozłożył dowódca i kazał iść daleko, daleko, daleko na pola łąk, na, na pograniczu łąk markowych i łąk zwiastowych. Takie są lekkie obniżenia terenu. I tam kazał się okopać w linii takich, północ, południe, tym wszystkim. No i okopywali się, okopywali bez końca. Przed y, głównym atakiem o godzinie przed dwunastą zjedli sobie obiad z tych wszystkich, y, z tych wszystkich oczywiście no, tych jednostek. No i zaczęły się natarcia. Zaczęły się natarcia. Na początku ponosili klęskę, dlatego że nasze, nasza artyleria, choć nieliczna, to dawała im, jak oni sami piszą, swoim flankowym ogniem zadawała bardzo duże straty. Byli bezradni. Byli bezradni. Ale Karol Rode, taki mianowicie aktywny z tej, z tej, z tej, z tej hitlerowskiej, takiej podziemnej oczywiście armii, która tutaj już wcześniej przygotowała wszystko, no przeciął kable wszystkie tej naszej artylerii. I w największych atakach, kiedy nastąpiły największe, najważniejsze ataki na Szczytno i zdobycie tego wzgórza, było możliwe dlatego, że tam ta artyleria szalała, a naszej nie było wcale.
Nasi zostali po prostu osłabieni i, i bez, bez, bez wsparcia artyleryjskiego, bez tego, bez tego oczywiście no, jak, tak zwanej no, zaporowego ognia. I w ten sposób zdobyli to wzgórze, zdobyli tam, gdzie, gdzie był dawny młyn, czyli dom Szulca, i byli o krok od kroku, o, o krok od zdobycia Szczytna. Jakby zdobyli Szczytno, to, to, to klęska kompletna. No tymczasem mówi, ten, ta szale, szaleńcza grupa trzydziestu, no wyskoczyła z, z, z tej szkoły, doszła do mostu, przedzieliła się na, na, trzy, na trzy oddziały, no i zaatakowała. Jedna część, ta środkowa, y, ustawiła T R K, mówi, ten Winiecki mówi, aż czerwony się robił, lufa się robiła czerwona, tak żeśmy strzelali. Strzelali, no ale potem go przedzielili do tej grupy prawej, przeszli rzeką, niezauważeni w tych krzakach kawałek i tam takie przez tą wysoką górę wschód-zachód była granica między polem Byszewskiego Dziedzica z Paruszewic i, i tego i Wietrzychowic, a między polem tego młynarza Niemca Szulca Edwarda, który był Polakom życzliwy. No nie, on nie był hitlerowcem, on był życzliwy, czytał polską literaturę, po prostu był to człowiek taki normalny, przyjaźniony nawet z ludźmi. No i ta granica była wyższa i bo tak obworywana ciągle i krzakiem tarniny porośnięta. Porośnięta krzakiem tarniny i właśnie y, Niemcy wykorzystali to i Polacy wykorzystali. Polacy wykorzystali, że kierując się przed Niemcami, atakując z, z, z tych oczywiście za, za tarniny, tam się nikt nie widzieli. Ale potem, kiedy Niemcy zdobyli to wzgórze, odwrotnie. Ustawili się z drugiej strony, od strony Byszewskiego i po prostu niejako niewidzialni, no oni ponieśli wszystko. Gdziekolwiek kogo zobaczyli, no w takiej pozycji Polacy nie mieli szans. I to no, ginęło masę, masę ludzi naszych. A ten właśnie od, odwrócił tą, tą bitwę i teraz co? Razem on był w tej drużynie, gdzie był Winiecki, nasz Winiecki Jan z Osiecza. I oni się przyjaźnili ze sobą. I Winiecki cały czas tu wszystkim mówił w szkole, opowiadał i swoim kolegom opowiadał i jego imię, nazwisko nikt nie zapisał. I największy bohater z tej bitwy jest jako bezimienny na naszym cmentarzu.